O tak, witam Państwa serdecznie, jest 28 stopni, po prostu rozpływa się wszystko, a ja witam Państwa i zapraszam na mega, mega tour po jaskini. Słuchajcie, jaskinia Louis de Grenelle. Tak naprawdę jest to fabryka win musujących, jest to najsłynniejsza fabryka, jeżeli chodzi o Francję. Słuchajcie, pokażę Wam tu jeszcze, jak wygląda zajęcia, jak to wygląda godzinowo. Słuchajcie, jest bardzo sympatycznie, bardzo miło. Tam mamy tarasik. Zaraz Wam to wszystko pokażę, wejdziemy do wewnątrz, mamy wykupiony cały tour. Koszt biletu, słuchajcie, dzieci nie płacą, więc i ja, i Ula zapłaciliśmy tylko 10 euro i to jest wliczone cały tour włącznie z degustacją. Także zaraz wejdziemy do wewnątrz i zaczniemy tour. Będziemy nagrywać z tej nowej GoPro, gdyż myślę, że ma dużo, dużo lepszą przesłonę i będzie możliwe coś widoczne w tej jaskini. Jeżeli byście się wybrali, słuchajcie, nie zapomnijcie o bluzie, mimo to, że tu jest dopiero 28 stopni, a będzie ponad 30. Początkiem przyszłego tygodnia zapowiadali 38, także będzie się działo. No i po prostu, bo w jaskini jest stabilne 13 stopni. Widzimy się później. Dobrze, będziemy mogli wejść głównym wejściem, potem się bodajże wychodzi gdzieś tam na dole. Jest to wejście do jaskini. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda od wewnątrz. Potem i tak będziemy kupować winka. O właśnie. Hello, hello. Oh yeah, it's me. <laughs> Tak, pani na pewno mnie zapamiętała, takiego grubego. Zapamiętuje się do końca życia. Dzieci oczywiście szczęśliwe, Ula rozpromieniona. Mała po prostu szczęście życia. Jakub Belmondo. Jeszcze się pytali, czy dziecko może degustować, tak, bo jest dzieckiem, ale rzeczywiście Jakub to jest pierwszorzędny degustator. I jest tu oczywiście jedno, kiedy byłem tutaj w 2019 roku, zawsze chciałem takie pudełko i będę je miał, tak, popatrzcie. Będziemy to później wszystko kupować, a jednym z takich win musujących, które przypadło mi kompletnie do gustu i zostało w pamięci, to jest właśnie to tutaj, gdzie byłem troszeczkę w błędzie, gdyż myślałem, że skład jego jest z polskiej aronii, natomiast jest to wszystko robione już z winogron, także zobaczymy, czy jest to to. I zatem tęsknię i na pewno będziemy tutaj degustować i weźmiemy sobie trochę produktów do domu. <laughs> Taki jest cel wyprawy. Widzimy się później, pa. Dobrze, idziemy już teraz całą grupą za panią przewodniczką. Wszystko będzie odbywało się w języku angielskim, także o proszę. Wrota Tartaru się otwierają.
I mam nadzieję, że nagra się to właśnie ładnie. Thank you so much.
You're welcome.
Pani ostrzegała wszystkich, że temperatura, która tutaj panuje, jest stała 12 stopni, także dlatego wzięliśmy sobie właśnie bluzy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w takiej ciemnicy. Patrzcie, ile butelek.
So it now belongs to the family Flahaut since many generations. Of course, since
Robi, jak tu był, to powiedział, że niewystarczająco dla niego.
Chodźcie.
Dla mnie bomba.
We are in a special room of this cellar. So this room was used beforehand for gatherings. So people who worked in the world of wine. The main grapes, typical grapes of the region. Of course, we do not use only bottles. We always have a sediment. This is due to the wine yeast. So you see the sediment here. This is up, you see better like this. This is due to the wine yeast, and thanks to the clay it can gather, so it makes a sediment like this. And this is something we want to remove from our bottles because we do not want any sediment when we sell our wines. So to remove it, Yeah, I will explain why we have plastic bags here. So since now we have machines to remove the deposit, it's very different. So as you can see on the first picture, we have what we call a gyropalette. It's a machine that's holding the bottles upside down and it turns automatically many times a day. So instead of lasting 1 month, the riddling only lasts 4 to 5 days now. So it's way better for us. It takes less time and also we do not break our wrists. And so at the end we have the deposit in the neck of the bottle. So to remove it, we have another machine. As you can see on the second picture, it's holding the bottle upside down again. And only the neck of the bottle is turned in a solution of water and salt at -27 degrees. So then there is an ice cube by the deposit. As you can see on the third picture, we can see the ice cube. And it's very plastic bag, metallic bag, so that the ice cube stays stuck to the pack.
Right.
So we just have to remove the pack and put the ice cube in the solution of the lid. So this is how we get rid of the deposit. So after we removed the deposit, we have to add a liquor restitution. So it's another liquor that we pour to ensure and the amount of sugar that we have in this liquor determined by the So to determine the liquor restitution, the amount of sugar. For Brut nature, for example, we have between 0 and 3 grams of sugar per liter. For demi-sec, we have from 32 to 50 grams of sugar per liter.
Co najwięcej pije.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
O tak, wyszliśmy na powierzchnię. Słuchajcie, ciekawe rzeczy. Na przykład zapomniałem, bo byłem tu już wcześniej, na pewno to mówiono, a jeżeli nie, to powtórzę, dlaczego butelka od szampana, czy wina gazowanego, ona też wytłumaczyła, że to jest ten sam proces, tak? Co szampana, tylko nie mogą tego nazwać szampanem, no bo chodzi o region, tak? Szampanii. Ale dlaczego jest ta taka aluminiowa folia dosyć długa od korka w dół? Gdyż wszystkie prace nad butelkami są ręcznie robione i żeby zakryć po prostu różnicę poziomu płynu wewnątrz. To jest straszna ciekawostka, tak? Bo cały proces polega na pewnym odlaniu w pewnym momencie takiej niepotrzebnej substancji, która się tworzy przy leżakowaniu i stąd nie jest perfekcyjnie tyle samo w każdej butelce. I właśnie ta oto cała powierzchnia, tak, ma zakryć różnicę tego poziomu. A teraz będziemy mieli degustację, więc na pewno coś smacznego odziabiemy.
Ask her as well if it's possible. You ask me, I can serve you something here. Here we have the white wine, white sparkling, that's an extra brut, if you want. So it's called Padam Padam, like the song of Edith Piaf, and it's a new cuvée.
Tak, pierwsze będzie zamoczone. No, przyjemne. Czemu? Jak taki jak monet. Trochę. Chcesz mi się spróbować? Hania? Emilka, chcesz spróbować? Jakub, jak? Dobra. Lekki. Fajną wodę ma, nie? Bardzo taki subtelny.
Sparkling grape juice topaz.
This is without alcohol.
Weź sobie pani dać.
So how did you like the first one? Did you like it?
Very fresh.
Yeah. For the summer, it's a good one. And it's new.
And it's very, very light.
We Yeah. That's due to the grapes. We could say it's a blanc de noir because it's a white wine made with black grapes.
Nimm vielleicht mal rauchen.
Idź sobie weź. To jest dla was.
Nie, dziękuję.
Nie?
Proszę, to się napij. To jest zwykły sok z winogron. Chcesz jeszcze spróbować? Spróbuj. To jest sok, który pani robią z tego tutaj. She doesn't like it. Try it. This is like the juice. All right.
For the second tasting, we can maybe taste something with more intense flavors, so you see the difference with the first wine that you just had.
Spróbuj, będzie następny.
So I'm thinking of two different cuvées. So the Grande Cuvée has some brioche flavors, for example, and the Aile de Grenelle has honey flavors. So I don't know if you're interested more in one or another. I will open both bottles, so you can. I will serve maybe the Grande Cuvée first. It's a blend of Chenin and Chardonnay, and it reminds of the flavors of brioche.
Przepyszne to jest.
So this one, the Grande Cuvée. So who would like to try this one?
You want to try it?
The brioche flavors. Yeah? So you can come here.
Arek, do you want it?
For me that red one.
You're welcome.
Thank you. Oh, sorry, go ahead. Try it, it's very lovely. This is like the... Spróbuj, taste it. Jak świeży sok.
Ale nie chcę jej zabierać.
Ale ona nie pije tego. Nie, te pierwsze było lepsze. Daj mi się. Nie musisz się przebierać.
A ja to drugie.
Spróbuj chyba.
Ja to wolę niż to pierwsze.
No pij, bo to ci da... Jest za gorąco.
Mama zostawiła? Ślad na
Szklankę, ale spróbuj to. Już spróbowałam. To wypij to, bo to dziecko bardzo dużo kosztuje. Takie coś nie...
No, pierwszy chyba lepszy od tego.
To pierwsze lepsze dla ciebie?
To sobie spróbuj, jakie to jest przepyszne.
Ja wolę to drugie na przykład.
It's made with Chenin and Chardonnay.
Co?
To jest bardziej goryczkowe. Takie.
Nie, dla mnie tamto było bardziej goryczkowe.
Nie chcesz? Kuba, spróbuj ten sok, co pani jej dała. Bardzo.
Yeah, and limited edition. So that's why we do not have it on our list.
Dobre?
But
Bardzo dobre. Ale ona dużo ten, żeby ci później głowa nie bolała. Jest 30 parę stopni.
it's more sweet. The rosé that we'll try after, it tastes more sweet. It's not actually sweet, but it tastes more sweet. You're welcome. So it means you mean so it's made with Chenin and Cabernet Franc. So it's sorry. So it's good to have for aperitif or with desserts with fruit, so like fruit cakes, for example. So it's more fruity and mineral. So we'll start with this one, and then we'll try another rosé that's very different. We'll try the Sea Irresistible. It's more acidic, so we'll see afterwards. So this one is more fruity.
Mam nadzieję, że nie zatrzymają mnie z powrotem, jak będę jechał, bo limit niestety jest tutaj restrykcyjny, jeżeli chodzi o Francję. Tak, co przyjeżdżam do Samury, muszę prowadzić po pijaku. No to też nie dzieje się.
Aż się ciebie boję.
Pozdrawiam cię, Robi. Z Robim dawaliśmy tutaj czadu. To lepiej pachnie nawet. No to już jest przyjemne, jeżeli chodzi o różane.
Nie to co wczoraj.
Uwierz mi, że to wczoraj też miało swoje zalety. Dramat, dramat.
Especially in the summer when we have high temperatures. That's a good one to have in summer. You can come over here if you want.
No, I just want to go to
Mhm.
It does, doesn't it? Yeah, you nick that one quickly. Yeah.
Yeah. We're not really good with that. The worst one is one in your house with the
Oh, mademoiselle. Thank you. Ladies first. Oh, thank you so much. Merci. Nie. Zobaczymy to. To widziałem wielokrotnie u nas na półkach. Chyba się wymieszały już te takie. Trochę tak jak u nas w kiblu. Tym na dole.
Ale
No, ma coś w sobie. Szczególnie woda, nie? Jak kryształ. Woda jest nieprawdopodobna, nie? Ona, wiesz, chodzi o świeżość.
Mhm. No fresh one.
Robi robotę, nie?
7 parts of Pinot Noir, 7 parts of Cabernet Franc, and 4 parts of Pinot Gris. That's why it's called
Okay.
To jest czerwona, czy
Yeah, I didn't explain very well.
Multiply times that kind of gap. It's amazing. Really.
The red sparkling is the acajou. Yeah. So we'll try it after.
Try it now. Okay.
We always keep it for the end because it's demi-sec, it's more sweet. It's better to have it afterwards.
That's a stone.
Pinot d'Aunis, Cabernet Franc et Grolleau. Oui, c'est ça. On l'utilise pas beaucoup, on l'utilise dans le style par contre, celui que vous venez de goûter. Là, on est sur du Grolleau 100%, mais celui-ci n'est pas en appellation. Donc après, c'est un cépage quand même de la région, mais qui est beaucoup moins connu. Donc on n'utilise pas toujours. On utilise principalement Cabernet Franc, Chenin, Chardonnay. Mais oui, c'est vrai que celui-ci, on l'utilise pas. Merci beaucoup.
So are you ready for the last tasting? Yeah? <laughs> So the last tasting is a red sparkling. So this one is not common at all. It's not common at all to find red sparkling. Have you tried some already? Yeah? We have some in Italy, the Lambrusco. But this one is very different, and also the terroir and the grapes are not the same. So this one is a demi-sec, so it's more sweet, and that's why it's better for desserts. So like with dark chocolate or strawberries, for example. So we'll try this one. So tell me what you think.
Oh, we... To jest to. Patrz. Perfection. You know, it's something what you cannot buy it in your own country and you roughly definitely not serve for the guests. Full of surprise, blow your mind. You know, we can drink Russian champagne, right? The Russian sparkling water. We can drink Monet, we can drink Dom Perignon. But this is something really deep red one and the sparkling one.
Trochę ale słodkie.
It's nice.
Bardzo dobra.
Mówiłem ci.
Champagne.
That you actually want
Very nice dog.
I powiem wam specjalnie, właśnie podawane zupełnie na koniec, z jakimś struclem, z jakimś czymś słodkim. No idealnie się to kombuje.
Nie.
<laughs> Hmm? With a strudel, with a something, you know, on the end of the party when you give the guest a sweet, right? With a cream. Brilliant. For me, brilliant.
It's your great grandma's favourite. Yeah, it's true. They are originally from Seville, but they don't speak French.
Dobrze, myślę, że degustacja zakończyła się pomyślnie. Tu już pani oczywiście obserwuje.
Nasze i będziemy oczywiście na sam koniec kupować sobie tutaj rzeczy, a myślę, że może później pokażemy wam w ogóle, co kupiliśmy. Ale co, przechodzimy do tutaj, weźmiemy sobie jakąś panią i będziemy sobie skompletować jakieś zamówienie, co? Dobrze, widzimy się później.